Witajcie w kolejnej lekcji. Tym razem zajmiemy się tylnym błotnikiem w Cuprze Formentor oklejanej folią 3M. Także miłej lekcji. Oklejenie błotnika zaczynamy od zabezpieczenia wszystkich elementów sąsiadujących taśmą malarską. Tak, żeby ta taśma nie zachodziła nam na krawędź, tylko była tak milimetr przed, żebyśmy jeszcze mieli kawałek lakieru odsłonięty, tak żeby przykleiła nam się tam folia, w razie czego jeżeli będziemy potrzebowali odciąć naszą krawędź. Jeżeli chodzi o tą szybkę, też tutaj musimy dać taśmę malarską, ponieważ do szyby folia bardzo mocno się klei. Następnie całość przejeżdżamy ściereczką bezpyłową, tak żeby wszystkie pyłki usunąć z naszego elementu. I tutaj wewnątrz drzwi będziemy odcinali krawędź knifelessem. Jest to bardzo szybki, prosty sposób. No i ta krawędź dzięki temu też będzie równa i nie będziemy narażali lakieru na to, żeby był przecięty nożykiem. Także równo w pierwszym przetłoczeniu ustawiamy sobie knifelessa. Tak jak widzicie, ja sobie zaznaczam co 10 cm praktycznie naszą krawędź. Na łuku będzie troszeczkę trudniej, więc tutaj musicie zrobić te przerwy troszeczkę mniejsze, żeby ten knifeless szedł idealnie po naszym łuku. Następnie przejeżdżamy delikatnie rękawiczką i potem troszkę mocniej, żeby knifeless w 100% był doklejony. Będzie to równe cięcie, także knifeless to jest najlepszym pomysłem. Następnie mamy nasz bryt folii, który również po linerze musimy przetrzeć ściereczką bezpyłową, no i układamy całość na naszym elemencie, jeszcze raz dokładnie przecierając ściereczką bezpyłową, tak żeby mieć pewność. Tutaj jest bardzo fajny trik, czyli wyrwanie linera spod spodu, tak żebyśmy sobie mogli oddzielić część prawą od lewej. Najpierw zajmiemy się częścią główną błotnika, potem będziemy przechodzili na nasz słupek. No i jak już sobie oderwiemy tą część linera na środku słupka, możemy sobie spokojnie w prawo wyciągnąć liner pomiędzy folią a naszym błotnikiem, od góry do dołu, powoli, tak żeby też nie pozaginać folii. No i finalnie cały liner ściągamy. Wstępnie układamy sobie materiał, tak żeby nam się rozłożył na lusterko, więc delikatnie rozciągam w prawo i zaznaczam krawędź kształtu tutaj naszego błotnika, przejeżdżając rękawiczką po tym ostrym tutaj przetłoczeniu. Następnie to jest bardzo ważne, rakluję luźną folię, niezmostkowaną, do naszej szybki, do naszej szybki trójkątnej. Coraz wyżej, coraz wyżej. I pamiętajcie, jak macie takie nadmiary, jak są tutaj, musimy je rozkładać na prawo, na lewo, tak żeby nie porobiły nam się zmarszczki, żebyśmy nie pozaginali folii. Dojeżdżamy raklą do uszczelki, no i zaznaczamy sobie teraz naszą szybkę. Rozkładamy jeszcze folię na lustro, dzięki czemu możemy sobie tutaj zaznaczyć naszą szybkę trójkątną. No i całość wyraklowujemy do góry, rozprostowując folię i tak samo nadmiary wszystkie na zewnątrz staramy się wyprowadzić i dojechać do samej górnej krawędzi i tam również mamy położonego knifelessa na dachu, żebyśmy mogli sobie odciąć. W tym miejscu mamy taki dosyć ostry narożnik, więc sobie troszeczkę podgrzewam folię i naciągam folię w dół, żeby folia schowała mi się na tym narożniku do wewnątrz auta. No i w momencie, kiedy już folię sobie rozciągnę, przechodzę nasze przetłoczenie po kolei, tak jak widzicie. Można je wtłoczyć, natomiast tutaj wybrałem taki sposób. Jest to jak najbardziej poprawne. Głównie chodzi o to, żeby przy tym narożniku była rozciągnięta folia, żeby potem się cofnęła. W momencie, kiedy dojdziemy do naszej lampy tylnej, możemy się rozciąć w tym miejscu, żeby zgubić naprężenia i żeby łatwiej było nam układać folię na dalszej części. Delikatnie podgrzewam sobie nasze nadmiary folii i układam już na całym elemencie. Tutaj już nie lecę po kolei, tylko staram się rozłożyć tą folię idealnie na lusterko, tak jak widzicie w tym miejscu. A jak są takie zmarszczki po lewej stronie, no to wystarczy podnieść folię i one się rozkładają. To, co mogę, wyraklowuję od razu sobie do krawędzi. Następnie będę układał folię w stronę prawą, już na reszcie błotnika. Więc delikatnie podgrzewam, żeby tylko troszeczkę temperatury było na materiale. No i zobaczcie, jak ona fajnie się tutaj układa. Tutaj zaznaczyłem sobie od razu lampę, natomiast widzicie nadmiar, więc to nie był dobry pomysł, ale to nie ma problemu, odrywam folię, przeciągam nadmiar na zewnątrz i zaznaczam krawędź jeszcze raz. Następnie całą płaską tutaj powierzchnię wyraklowuję aż do krawędzi ze zderzakiem. Zaznaczam sobie tą krawędź, no i przechodzę do ostatniego elementu, ostatniej części, czyli tej tutaj przy kole, gdzie już po kolei sobie wyraklowuję aż do krawędzi. Biorę opalarkę i obkurczam folię w 100%, tak żeby nie było żadnych naprężeń na krawędzi folii, którą będę odcinał. Jak będą tam naprężenia, no to niestety, ale może nam folia w tym miejscu odchodzić. Ostrą częścią rakli dojeżdżam do krawędzi i przejeżdżam naszym narzędziem Wrap Axe, tak żeby folię wprowadzić i przeciąć od razu. To jest bardzo fajne narzędzie właśnie do takiego bezinwazyjnego przecinania folii w szczelinach pomiędzy elementami. I tak jak widzicie, folia idealnie się oderwała. Wprowadzam ją jeszcze wrap Axem głębiej, tak żeby się schowała. No i nie mamy tutaj żadnych prześwitów. Lecimy teraz z krawędzią łączącą błotnik ze zderzakiem. I tak samo odmostkowuję folię i ostrą częścią rakli staram się tą folię wprowadzić jak najgłębiej. Tutaj też na końcu mamy narożnik, więc od razu staram się go wyrobić najgłębiej, tak żebyśmy nie mieli prześwitu lakieru. No i po kolei, po kolei, jak już wprowadzimy całą folię, znowu wrap axe i lecimy z naszą krawędzią, przecinamy ją i kolejną krawędź mamy załatwioną. W momencie, kiedy oderwiemy sobie już nasz nadmiar folii, też możemy jeszcze raz przejechać wrap axem, żeby tą folię dokleić. W miejscu, gdzie mamy narożnik, wytrymuję sobie delikatnie nożykiem, tak żeby nadać folii kształt. Wprowadzam folię w naszą krawędź, no i kolejną krawędź mamy zamkniętą. Następne miejsce jest tutaj przy lampie tylnej. Tak samo muszę dokładnie tutaj wprowadzić folię w naszą krawędź. Przy narożniku delikatnie, tak jak widzicie, jest to rozprężenie, żeby tam właśnie jak najwięcej tej folii wprowadzić. I kolejny narożnik, który mamy przy lampie, też od razu go wyrabiam. I w momencie, kiedy już ten narożnik będę miał odcięty, tak jak teraz widzicie, odcinam sobie narożnik, jak już mam wyrobiony, muszę go okleić tylko tyle, żeby była folia widoczna, patrząc na wprost tego narożnika. Nigdzie tam w głąb tego narożnika nie oklejam aż pod lampą, tylko to, co widzimy. Ten lakier, który widzimy, chcemy przykryć folią. Wyrabiamy narożnik, cofamy folię opalarką, doklejamy go. No i mamy jeden narożnik uwolniony, więc teraz będziemy mogli się zająć krawędzią następną. Przy okazji, jak już tutaj jestem, no to górna część naszego błotnika. Mam tam również narożnik, a także krawędź, którą będę odcinał knifelessem. To jest ta krawędź przy dachu. No i tutaj troszeczkę więcej czasu potrzebuję. Jak już mam wyrobiony narożnik, knifeless, doklejoną krawędź, wstępnie mogę sobie odciąć nasze pierwsze 10 cm knifelessem i przy okazji od razu od elementu sąsiadującego odciąć sobie nasz nadmiar folii, który będziemy zawijali właśnie na tą krawędź przy bagażniku. I tutaj spokojnie te pół centymetra, które zostawiliśmy, nam wystarczy. Jak już jestem przy lampie, od razu też odcinam sobie krawędź przy lampie. No i zaraz będziemy te krawędzie doklejali, tak żeby już mieć te elementy skończone. Tutaj przy narożniku bardzo dokładnie, powolutku, żebyście nie wyjechali nigdzie poza element, ponieważ wtedy, no niestety, ale będzie wszystko do przeklejenia. Także powoli w tym miejscu, nie spieszcie się, używajcie lampy jako prowadnicy dla naszego nożyka. No i finalnie ściągamy nadmiar folii, czyli ten odpad, który nam nie będzie potrzebny. Jeżeli coś nie docięliśmy, no to musimy to poprawić. No i przy narożniku też troszeczkę więcej folii zostawiłem, żeby wprowadzić ją pod lampę, ponieważ tam jest troszeczkę większy prześwit. Więc też musicie wziąć poprawkę na takie rzeczy, zaplanować to sobie wcześniej. Mamy krawędź przy naszym bagażniku, opalarka, rękawiczka i powoli już doklejam tą krawędź. Zajmiemy się nią później, jak już otworzymy sobie bagażnik. Przechodzimy do naszej szybki trójkątnej. Przede wszystkim wycinamy cały nadmiar. On jest nam niepotrzebny. Jak go usuniecie, to będziecie mieli też łatwiej, żeby dojść folią do krawędzi, tak jak widzicie. Więc folię sobie odmostkowuję i kroczek po kroczku wprowadzam tą folię jak najbliżej uszczelki. I tutaj folię będziemy musieli w tą uszczelkę wprowadzić, tak żeby nie mieć żadnego prześwitu. Także bierzemy sobie raklę, naszą ostrą część rakli i powoli raz przy razie doklejamy sobie folię. Następnie dół odcinamy wrap axem, ponieważ tutaj jest listwa chromowana, akurat ona jest tu w kolorze czarnym. Wrap axe odcinamy sobie dolną krawędź i tutaj zobaczcie, w którą stronę jest cięcie, w prawo przy narożniku, tak żebyśmy mieli materiał jeszcze do zawinięcia do środka naszej wnęki drzwi. W tym miejscu poprawiam sobie jeszcze nożykiem, też przy górnej krawędzi widocznej, tak żeby tam mieć folię do wprowadzenia. Następnie tutaj również staramy się naszym narzędziem wrap axe dojechać, dzięki czemu też nie będziemy musieli wprowadzać super dużo materiału. Jeżeli dojedziecie sobie folią idealnie do uszczelki, to wrap axe tutaj jest dobrym narzędziem, natomiast wymaga dużo, dużo precyzji, ponieważ folia też nie może być zbyt gorąca, ponieważ wtedy nie będzie się przecinała, więc musicie na to zwrócić uwagę. Tutaj odchylam sobie wrap axem uszczelkę, wprowadzam milimetr folii, więcej nie wprowadzajcie, bo to nie ma sensu, ten milimetr wystarczy. Narożnik również mamy wprowadzony. Przejeżdżamy sobie jeszcze raz po krawędzi, sprawdzamy, czy wszędzie folia nam w uszczelkę weszła, no i mamy temat załatwiony. Lecimy sobie do wnęki drzwiowej. Tutaj, tak jak widzicie, ten nadmiar sobie specjalnie zostawiłem, żeby jeszcze przykryć nasz lakier przy listwie. No i nasz narożnik, który rozciągaliśmy, zobaczcie, po podgrzaniu zrobił się idealnie płaski i dzięki temu będziemy mogli tą folię po prostu wprowadzić głębiej, nie zrobią nam się nadmiary. Zobaczcie, podgrzewamy, no i rozprowadzamy sobie w górę i w dół nasze nadmiary, które delikatnie się tutaj tworzą. No i przechodzimy do dolnej części. Tutaj również mamy narożnik na dole. No i ja się staram tak do pierwszej krawędzi, którą będę widział, dojechać folią.
I w tej krawędzi po prostu będziemy już element odcinali. Przy narożniku na dole tak samo musicie się troszeczkę bardziej skupić, żeby go wyrobić. Ten materiał troszeczkę cofnąć, tak żeby nie było żadnych naprężeń na narożniku, ponieważ jak te naprężenia powstaną i one tam będą, no to niestety, ale narożnik nam wstanie na płasko, a tego nie chcemy. Więc krok po kroczku od szczytu narożniku staram się rozłożyć folię w prawo i w lewo. No i tak jak widzicie, w tym miejscu folię sobie będę odcinał. Lecę sobie po wewnętrznej krawędzi, tak żeby po zamknięciu drzwi nie świecił nam kolor lakieru. Folia jest zawinięta, tam głębiej nie ma sensu tej folii wprowadzać. Tyle, ile tutaj mamy wprowadzonej, zupełnie wystarczy. No i przy narożniku też sobie wytrymujemy ten materiał od razu, żeby był już na gotowo. Ok, część główną mamy skończoną. Lecimy sobie ze słupkiem, czyli odklejamy sobie liner, no i powoli układamy folię na słupku. Tutaj pamiętajcie, że folia jest na prosto i musimy ją delikatnie przekosić, tak jak w tym momencie to robię, żeby nam wystarczyło folii na słupek. Następnie przechodzimy sobie na sam koniec i łapiemy na nasze dwa narożniki na słupku, przejeżdżając po krawędzi raklą, tak jak w tym momencie to zrobiłem. Jeszcze raz, bo tak nie do końca mi się spodobało to, jak folia się ułożyła, czyli jeszcze raz opalarka, cofamy sobie materiał. Tutaj chcę delikatnie tą folię rozciągnąć wzdłuż tej krawędzi, żeby właśnie też mi tam sama wpadła. Podgrzewamy materiał i od razu częścią rakli, tu zahaczam sobie na narożnik i częścią rakli z filcem od razu w krawędź i aż za narożnik. I zobaczcie, tam folia już praktycznie jest wyrobiona na narożniku, wyrobiona na krawędzi i w momencie, kiedy to odetnę, przez to, że folię rozciągnąłem w dobrych kierunkach, ta folia mi się tam schowa i zaklei mi się też na narożniki. Okleją mi się od razu narożniki po podgrzaniu, także zobaczcie, jak to wygląda. Cała krawędź mi się schowała, a jak folia sama bez dotykania się chowa, no to znaczy, że no nie odejdzie z tego miejsca, bo nie ma takiej możliwości. Więc to jest bardzo, bardzo dobry patent i tak jak widzicie, ja już wyrabiam folię w tym miejscu. Ja nie potrzebuję wyrobić całego słupka do tego miejsca i dopiero wyrobić nasze narożniki. Od razu to robię. Następnie zajmuję się rozłożeniem materiału na słupku. To jakby odwrotnie niż większość ludzi by pomyślała, czyli tam sobie wykończyłem, no i teraz lecę po prostu ze słupkiem, bo to już jest formalność, jak już mam tam wszystko skończone. Tak jak widzicie, też działam z wyprzedzeniem, tak? Czyli muszę wiedzieć, gdzie tą folię pociągnąć, gdzie ją już wyrobić, tak żeby sobie ułatwić pracę, dzięki czemu Tak trudny element, bo błotnik nie jest łatwym elementem, zwłaszcza w utrzymaniu czystości, jestem w stanie zrobić sam w pojedynkę i nie zajmuje mi to 4 godzin. W momencie, kiedy tutaj już jesteśmy na górze, odmostkowuję sobie folię i muszę dokleić ją idealnie do knifelessa, po to, żeby tą krawędź zaraz odciąć, czyli najpierw rękawiczką sobie przejeżdżam, tak żeby dojechać do krawędzi idealnie, no i potem muszę też, tutaj jest taki schodek, więc muszę przejść ten schodek i dokleić folię do knifelessa, bo w przeciwnym wypadku knifeless nie przetnie mi folii. Pamiętajcie o tym, że zawsze musi być folia doklejona do knifelessa. W momencie, jak już jest wszystko zrobione, no to możemy knifelessem odciąć sobie naszą krawędź, wyjąć knifelessa i lecimy z krawędzią tutaj przy szybie. Tutaj od nożyka listwę ściągnąłem, to jest taka listwa maskująca, więc mam tyle wprowadzonej folii, żeby listwa mi ją przykryła. No i mamy kolejną krawędź już wewnętrzną. Tutaj wyrabiam sobie przy naszym okienku trójkątnym folię, tak żeby właśnie po otwarciu nie było żadnego prześwitu. No i tutaj mamy taką samą sytuację jak na górze, czyli po prostu no, gdzieś jakiś pyłek tutaj mi się pojawił, więc od razu muszę go też stamtąd wyjąć. Jak już pyłek wyjmę, to mogę sobie lecieć dalej. Działamy sobie z opalarką, żeby folia była taka plastyczna, żebyśmy też nie robili dużych rozciągnięć tej folii. Ona jak najbardziej na płasko chcemy ją tam położyć i tak samo jak na górze dojeżdżamy do samego knifelessa. Jak już dojedziemy sobie do knifelessa, no to spokojnie będziemy mogli sobie odciąć naszą ostatnią krawędź i element będziemy mieli gotowy. Także tutaj najczęściej rakla z filcem, nawet rękawiczka tutaj nie za bardzo działa, bo rakla z filcem dużo szybciej, łatwiej i fajniej nam dokleja ten materiał, więc rakla z filcem, całość na płasko odcinamy knifelessem. Po odcięciu i po wyjęciu zwłaszcza knifelessa musicie tą folię jeszcze dokleić, ponieważ tam knifeless, który jest pod folią, delikatnie będzie ją odklejał, więc musicie go sobie wyjąć. Doklejamy naszą krawędź. To miejsce przy naszej szybce jeszcze trymujemy, żebyśmy mieli takie jakby połączenie tych dwóch krawędzi, żeby to wyglądało jak spójna całość. No i co? Odklejamy nasze taśmy maskujące, które już na tę chwilę nie będą nam potrzebne. Domykamy drzwi, czyścimy wodą z alkoholem izopropylowym, jeden z wielu produktów, którym możecie przetrzeć sobie folię po aplikacji, tak żeby nie było żadnych śladów na folii, żeby już element był gotowy. No i cały błotnik mamy ready. Tak prezentuje się oklejony błotnik. Dziękuję za uwagę. Mateusz Wrapster.
Dziękuję Ci bardzo, że zostałeś do końca tego materiału. Jeżeli chcesz więcej takich wideo, koniecznie zostaw suba i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja zapraszam Ciebie na szkolenie stacjonarne we Wrocławiu. Wszystkie linki zostawiam w opisie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!